Co to jest spalony? Nie wiesz, spalony?
No ale oglądam piłkę, no i jak tam...
Jak co? No szybciutko.
Jak wyjdzie piłka za boisko.
Nie, to jest out. O matko boska. Hej, witajcie! Witam was bardzo serdecznie, gorąco. Jeszcze nie wiem jak, obejmuję w pasie i wyżej, i za szyję. Ja, wujek Czarek, witam was w programie, a nuż się uda. To jest 7 Seconds Challenge, czyli 7-sekundowe wyzwanie. To jest zabawa, na którą zaprosiłem, nie zgadniecie kogo, mojego kolegę młodego Karolka, czyli Blowka.
Karola.
Rozpoczynamy challenge. 7 sekund ma na odpowiedź osoba, która otrzymuje pytanie. W tej chwili, ponieważ jestem starszy, deczko, będę pierwszy zadawał pierwsze pytanie Karolowi.
No my God.
Karol, 7 sekund masz na odpowiedź. Uwaga, to będzie bardzo śmieszne. Co to jest spalony? Nie wiesz, spalony?
No ale oglądam piłkę, no i jak tam...
Jak co? No szybciutko.
Jak wyjdzie piłka za boisko.
Nie, to jest out. O matko boska. Spalony to jest jak podanie idzie za ostatniego obrońcę.
Kto robił te pytania? Właśnie zawsze kminiłem, czemu wiesz, on już jest przy bramce i on jest spalony.
Nie, nie, nie.
Takie...
Jeżeli, może być przy bramce, ale jeżeli jest ostatni zawodnik tej drużyny i ja podaję do ciebie, a ty jesteś za jego plecami, przed moim podaniem, to jest na pozycji spalonej.
No. Ja wiem, o co ci chodzi.
Nie możesz mu się chować za plecami. To jest właśnie zasada antygejowska. Nie możesz stać za plecami obrońcy ostatniego, rozumiesz? Bo to jest podejrzane, dlatego się krzyczy spalony. Teraz ty do mnie, dawaj.
Wymień dwie youtuberki.
Sex Machine? Nie, jak ona się, czekaj. Jezus! Taka czarna, ładna!
Czarna, ładna youtuberka?
Tak! Modelka! Ładna. Na fashion i Margaret. Koniec 7 sekund.
Dobra.
Powiedz jakieś dwie? Jak to było?
Seks Maxterka, czy Sex Machine, nie polecam.
A Seksmasterka. Seksmasterka, tak, to tak było. Też na M.
No ma fashion, tak jak powiedziałeś, Jessica Mercedes.
Jessica Mercedes, o widzisz, Jessica Mercedes.
Jesteś Jessica Mercedes i zgłasza się do ciebie, nie wiem, Citroen, żebyś reklamował samochód.
Mhm.
Nie możesz, bo jesteś Mercedes.
A Mercedes to jest imię, nie musi być marka samochodu.
No tak, ale wiesz, no dziwne, żeby wiesz, o, Jessica Mercedes reklamuje nasz super samochód Citroen.
I tu ich mamy. Ale wtedy by wszyscy mówili. Ja gdybym był Citroenem, to bym poszedł do Mercedes.
Zaliczamy ci to, nie?
Dobra.
Dobra, ale nic o piłkę, błagam cię, bo ja po prostu...
Dobra. Wymień 7 sekund.
O Jezu, piłkarze, reprezentanci.
Nie, 4 polskie aktorki.
Anna Mucha, Kinga, Katarzyna Cichopek, Małgorzata Kożuchowska, Boże Święty, Maja Ostaszewska, tak?
Zaliczam. Chociaż powinien powiedzieć, nie, wiesz co powiedziałem, aktorki.
Pomyliłem coś?
No tak, no to są aktorki. Powinien powiedzieć z dyplomem, to by się dwie nie załapały.
No dobra, ale no skąd mam wiedzieć, która ma dyplom?
No ale nie, nieważne.
A czy dyplom twoim zdaniem jest ważny w tej, no... Albo dobrze robisz, albo wiesz, nie nadajesz się, co za to, że masz dyplom, no.
W sumie albo dobrze robisz, albo do widzenia. To masz rację, to masz rację.
Wymień 4 youtuberów. YouTube'owo cały czas.
Blowek, Rezi, Szalony Stefan? Nie, jak to było? Czekaj. Crazy, nie, czekaj.
Jest Sławomir na przykład, youtuber.
Sławomir, tak?
No, znasz go? Cześć, tu Sławomir.
A nie, tego nie.
Dobra, no to nie zaliczamy.
Nie jednak, no dobra.
Czyli jest 1-1.
Wymień czterech polskich piłkarzy.
Lewandowski, Milik, Kapustka?
Dawaj, czterech.
Czterech i Boruc, Majdan.
Majdan już nie jest.
<laughs> No ale był, jest, a, widzisz.
<laughs> Ja nie powiedziałem współczesnych, dobrze, okej. A wymień czterech piłkarzy, taki podpunkt B, z reprezentacji naszej najlepszej z 74 roku, z Kazimierza Górskiego. Czterech.
Boniek.
Boniek nie był wtedy, <laughs> Boniek był 8 lat później.
Lato.
Lato, Szarmach, Gadocha, Gorgoń, Ćmikiewicz.
I wygraliśmy tam coś?
No stary, byśmy mieli Mistrzostwo Świata, gdyby nie deszcz. No tak, Niemcy nas oszukali, wtedy powinien być mecz odwołany.
Dobrze. Co powinien robić w domu prawdziwy mężczyzna?
Być lub bywać, znajdować czas dla żony, dla dzieci i na seks z żoną swoją. 5 rzeczy.
Kurde. No bo odpowiedź to nic. Ale...
Aha, nic, bo sobie wymyśliłeś nic, to tak miałem powiedzieć. Wymień czterech bokserów.
Boże, bokserów. Bonus BGC, Popek, Michalczewski, Różal, Pudzianowski.
Pianowski bokser?
No, to że on w KSW też się bije, nie? Łup, łup, łup.
Oczywiście, że ci zaliczam, bo dwóch z tych czterech, co ty powiedziałeś, to dwóch nie znam.
Dziękuję, bonusa dałem. To może dobrze, no.
<laughs> Dobra, dawaj, teraz ty.
Dobra. Wymień czterech najbogatszych polskich aktorów.
Wymień. Joanna Pacuła, Marek Kondrat, myślisz, że najbogatszy?
Marek. Zresztą w banku tam pracuje.
Krysia Janda, która to ma jeszcze bogatego męża? <laughs> Nie ma czegoś takiego jak bogaty aktor w Polsce. O, ksiądz Żmijewski może. On dużo pracuje, jak pracuje, to ma.
Kto?
Ojciec Mateusz.
Ksiądz?
No, ksiądz Żmijewski, no mówię, że Artur Żmijewski.
Zresztą on jest lekarzem.
Był, jest teraz księdzem.
A już. Aha.
Czyli leczy. No ale widzisz, ale nie przebranżowił, tylko awansował.
Przebrandowił się.
Najpierw leczył ciało, teraz leczy duszę. Wymień ksywy trzech aktorów z 13 posterunku. No, ten w okularach.
Jezu, no ja to tyle oglądałem, ale ja nie pamiętam.
Jak on się nazywa ten w okularach?
Stępień.
No trzech, Matko Boska, no. Ja jak byłem? Ja.
Cezary.
No. I jeszcze jeden. Stępień, Cezary i...
No
Nie Kuba, tylko Kasia, to była kobieta.
No ale to nie jest ksywka.
No to co z tego, no ale tak mam...
Kasia, to jest imię.
No dobra, no to po... Aha, no tak, ksyw to nie było. No to były nasze ksywy, bo się No to nazwisko też, to się nazywa Stępień, nie?
Czy były no stępień, no to tak, no to...
To niezaliczone, przegrywasz.
Czy teraz challenge taki. Zobaczymy, czy możesz być youtuberem.
Dawaj, czy mogę być... Aha, och ja pierdzielę.
A raczej influencerem, więc... Uważaj, przygotuj się.
Dawaj.
Zrób selfie w 7 sekund. Wow, udało się. No dobra. To prawda, jeszcze nie to, ale powiem ci, że wyrobi się.
Zamazane, zamazane. Zamazane.
Dobra.
Selfie w 7 sekund. To jest pytanie geograficzno-astronomiczne i brzmi: który miesiąc ma 28 dni?
O Jezu, z geografii, wiesz co ja miałem? Luty.
Bo ci nie... Luty. Nie, odpowiedź mi, każdy ma 28 dni, a tylko niektóre mają 30 albo 31. No tak, każdy ma 28.
Aż chciałem sprawdzić w kalendarzu.
No, a luty oczywiście, luty ma tylko 28.
Czy jest dobrze powiedziałem?
Nie. A czy sierpień nie ma 28 dni? Ma. Ma nawet więcej.
To będzie ciężkie bardzo. Bardzo.
Dawaj.
To może... Bo pytanie było wymień 3 gry, w które ja grałem, ale wymień 3 gry. To już będzie takie. Komputerowe.
Różowa Pantera. Podkładałem tam głos.
Tak właśnie myślałem.
Potem było o wojsku. Wiedźmin i Star Wars.
O. No, no. Brawo.
Przepraszam, FIFA.
No też. No, czyli 4 wymieniłeś. A wiesz, że była ta gra o detektywie Rutkowskim? Serio, że grasz detektywem Rutkowskim. Jaja nie z tej ziemi, powiem, mówię ci.
I moim gościem dzisiaj w tych wyzwaniach naszych 7 Seconds Challenge, czyli 7-sekundowych wyzwaniach.
Kto widzi, kto wygrał, sami widzicie.
Nieważne kto wygrał, ważne, że obydwaj jesteśmy zadowoleni. Ja się bawiłem dobrze.
Ja też mam nadzieję, że wam się podobało.
No, a wy trudno, zobaczymy. Wbijajcie na mój kanał! A nuż się uda. Wujek Czarek zaprasza. Welcome.
I zostawcie trochę lajków.
To było po angielsku.
Bo Czarek nie ma już.
Zostawcie trochę lajków dla Karola, żeby się nie martwił.
Dla Czarka!
Nie, dam se radę.
No.
O, musimy kończyć, bo wiecie co przyszła. Pizza.